Hmm, Okej. Okay. Mocarstwo. Polska Rzeczpospolita, umowy międzynarodowe z Mongolią, proszę Państwa, flotę będziemy wysyłali do cieśniny tajwańskiej, a tu, a tu w Polsce wszystko coraz bardziej leży i kwiczy. Mieliśmy fabrykę samochodów małolitrażowych w Bielsku-Białej, Fiat, tak. Były tam produkowane samochody, kooperanci z tego żyli, sprzedano to w ramach reprywatyzacji, proszę Państwa, sprzedano to Fiatowi, to biliśmy brawo, bo bohatersko uratowali nas przed bankructwem tego zakładu. Najpierw wsadzili tam ludzi, którzy nie potrafili doprowadzić do produkcji atrakcyjnych samochodów, tak? No to, proszę Państwa, no to popadło to w jakąś tam ruinę gospodarczą, no to wtedy rzeczywiście już niech ktoś to kupi. Ale przyczyna była też gdzie indziej. To wiele fabryk nam tak zaciukano. Proszę Państwa, to też nie jest przypadek, że tam mm, Azoty, Puławy, różne fabryki chemiczne gdzieś na wschodzie Polski, w Lubelskim, zwolnienia są, że linie całe już przenoszono, już, już ludzie czuli, że tam coś w tych Puławach jest nie tak. Świeże linie gdzieś powyno, powynosili, a teraz, a teraz już są też i zwolnienia, plany zwolnień, bo ukraińskie produkty mają się sprzedawać. W ogóle myślę, że to nie jest przypadek. Pamiętacie, w programie Musisz to wiedzieć, jakiś czas temu mówiliśmy o tym, że fabryka zapałek w Sianowie. No, no, ktoś powie, zapałki, jakiś tam relikt, tak? No, kto używa zapałek? No, proszę państwa, no, używamy zapałek. Mnóstwo, mnóstwo ludzi używa zapałek i będzie używać zapałek, ale zostało to położone na łopatki. No i co mamy? I nagle mamy zalew zapałek ukraińskich na polskim rynku. W mojej ocenie tak się właśnie toruje drogę dla firm ukraińskich, ale po co? Po co? Zaraz to wytłumaczę. Tu jedna pani zrobiła zdjęcie zapałek, które kupiła w sklepie. Mamy ukraińska fabryka zapałek i tam się to opłaca, tak? Tam się to opłaca, u nas się to nie opłaca. Berezne, region Riwne, Ukraina. Proszę Państwa, jak oni nie usuną, znaczy rządzący Polską, jak nie usuną niektórych z polskich dziedzin, tak, jak nie wygaszą, jak nie usuną, to ci z Ukrainy, gdyby na przykład powstało wspólne państwo polsko-ukraińskie, będą tutaj pariasami. A więc, więc ewidentnie widać, że jest kombinowane państwo polsko-ukraińskie Żeby ci, którzy będą tu z Ukrainy w ramach tego nowego państwa, żeby byli na równi z nami. Więc my musimy się posunąć, żeby taki na przykład producent zapałek dorobił się, żeby tam Mercedesami jeździł i tak dalej, i tak dalej, żeby, żeby dawał przykład, że Ukrainiec równy jest Polakowi ekonomicznie. Bo w przeciwnym razie no, wyjdzie takie, wyjdzie jakby społeczeństwo dwóch kategorii, tak? Bardzo biedni i bardzo bogaci. Taka nierówność oczywiście jest niesprawiedliwa, ale dlaczego naszym kosztem? Dlaczego w ogóle mamy mieć takie wspólne państwo na takich dziadowskich warunkach, jeżeli by ta wizja miała mieć sens? No, to jest właśnie problem, który, proszę Państwa, będzie widać, uważam, po wyborach. Na razie jeszcze nie. Całe szczęście, że teraz wyszły wybory w Polsce i wybory w Stanach Zjednoczonych, to jeszcze lepiej. Może dlatego nie będzie ze Stanów Zjednoczonych sygnału od pana Bidena do ataku, tak? Polakami, tak? Do ataku. Ale jeżeli my się nie ogarniemy w wyborach, jeżeli damy się rozdrobnić na różne dziwne komitety, to proszę Państwa, jest po nas. Po wyborach zobaczycie, jak będą z nami jechać. Oni będą mieli wizję następnych czterech lat pełnej władzy, pełnej władzy. Dlatego e, dziś fabryka Fiata w Bielsku Białej zwalnia ludzi. Muszą zwolnić trzysta osób, zaproponowali odprawy, to zgłosiło się pięćset osób. Proszę Państwa, osiemset osób zatrudniali, a zgłosiło się pięćset osób. To co tam będzie produkowane? Tam już niewiele co będzie produkowane, prawda? To znaczy, że i produkcja będzie zmniejszona i tak dalej, i tak dalej. Czeka nas naprawdę okres wielkiej biedy. Wypompują nas z kasy dla cudzych interesów, cudzych interesów. Business Insider pisze o niebotycznych kosztach budowy elektrowni jądrowych. Tutaj obliczają to na ponad bilion złotych. To jest to, to jest to zjawisko, proszę Państwa, które też obserwujemy. Tego typu ruchy, jak elektrownie atomowe pod zarządem obcych firm, obcych rodzin, nawet nie firm, tylko konkretnych ludzi, bardzo bogatych, przebrzydle bogatych, takie rzeczy się robi na lata. Dlatego niszczy się pewne branże, żeby później wprowadza się na przykład wysokie ceny energii, żeby łatwiej było uzyskać akceptację społeczną. No bo przy tych cenach energii mówimy, dobrze, to już niech będą te... Sami podsuwają takie nam pomysły, bo my byśmy tam to nie wpadli, bo to nielogiczne. E, dobrze, już niech będą te elektrownie atomowe, jak, to może taniej będę miał za prąd, tak? Proszę Państwa, to, to, to było planowane, to było planowane. Akceptację społeczną dla bardzo niebezpiecznych technologii wprowadzono różnymi trikami ekonomicznymi. To urabia się społeczeństwo jakiś czas, a potem już sami nawet tego chcemy.
I dziś taka kwota, bilion złotych, bo ona będzie z naszych podatków, tak, z naszych podatków, to się nie skończy bilionem złotych. To się skończy kilkukrotnie większymi kosztami. A w dalszej kolejności będzie to wyglądało tak, że wyharowane wspólnym wysiłkiem takie elektrownie będą, będą ulegały prywatyzacji. Czyli my się wykosztujemy, ktoś to potem tę masę upadłościową, bo postawią takich prezesów, proszę Państwa, oni będą tam kosmiczne pieniądze zarabiać, oni będą zarządzać tym jak wariaci. Rzeczywiście, jak ta fabryka samochodów małolitrażowych, stanie się to nierentowne, a potem, a potem e, cały szereg artykułów rozścierwi się, rozchami e, prasa na temat tego, jakie to nierentowne, że trzeba coś z tym zrobić. Politycy będą to podszczuwać, e, a my powiemy, no to trzeba to sprywatyzować. Pan Rockefeller dostanie za darmo i wtedy nam dowali ceny. Tak to widzę, tak to widzę. Odnawialne źródła energii mają przykręcaną śrubę. Rzuca się kłody pod nogi. Proszę Państwa, branża wiatrakowa a i ta solarna. Jeżeli ktoś ma e, takie farmy, to dostali potężne podatki. Potężne podatki, żeby byli na granicy zyskowności, żeby się nie rozwijali, żeby następnych nie można było wiatraków i solarów stawiać. To po to jest zrobione. A później, e, później łatwiej będzie przepchnąć e, te projekty atomowe. Z jednej strony e, bardzo niebezpieczne, podwójnie niebezpieczne, bo proszę Państwa, poczytajcie sobie, e, kupcie taki licznik Geigera na przykład e, i poczytajcie na temat jego obsługi, odczytów z tego licznika, żeby się orientować, czy, czy jest bezpiecznie w danym miejscu, czy nie jest bezpiecznie, i znajdziecie artykuły, które mówią, że w promieniu stu kilometrów od elektrowni atomowych to jest zupełnie inna radiacja. To tak, to tak wcale nie jest, że tylko gdzieś tam w centrum reaktora i na zewnątrz nie ma promieniowania. To będą poważne problemy. Ale kto się przejmuje, że nowotworów będzie więcej? Co, co w ogóle kogo to interesuje? Będą bohatersko nas z tych nowotworów leczyć. To idzie w złym kierunku. Ja nie mówię, żeby się oderwać od y, cywilizacji zachodniej, absolutnie, ale nauczyć się z nimi kiwać. Tak jak to robią niektóre kraje, na przykład Szwajcaria. Nieraz trzeba iść na ustępstwo, ale korzyść musi być podwójna i perspektywiczna, a nie tymczasowa, zarobić, złupić. Proszę Państwa, no przecież to chyba każdy, kto ma y, doświadczenie dziennikarskie, to wie, że niektórzy deweloperzy w różnych tam miastach, gminach, zarządzanych najczęściej przez polityków partii głównego nurtu, to tylko i dlatego dostają e, pozwolenia na budowy, jak i tam się im kontroli nie nasyła, ochronę im się daje, bo później w takim bloku na przykład y, kilku kluczowych polityków dostaje mieszkania po preferencyjnych cenach. To, to, tak, to, tak to działa, tak to działa. A więc e, ostrzegam przed elektrowniami atomowymi, e, bo to nie będzie wcale dla nas.